Co to? Posprzątajmy moją szufladę wstydu. Sprzątanie kosmetyków bardzo Wam się podobało. Zostawiliście mnóstwo komentarzy, więc lecimy. W tej szufladzie jest dosłownie wszystko i nic. Niby są tutaj jakieś organizery, ale nie do końca wiem, z czego to jest organizacja. Dlatego wszystko po kolei zaczęłam wyjmować. Chowałam opakowania, tak aby się luzem nie walały. Znalazłam jakieś listy, kto wie, co w nich jest. Kable, kosmetyki, opaski, ozdoby. Dajcie znać, czy wy też macie taką szufladę wstydu. Opakowania po kosmetykach, balony, opaski. Znalazłam też malowanki mojej siostry, które trzymam. Nie, nie wyrzucam. Naklejki, które trzymam na wyjątkową okazję. Niestety niewykorzystane próbki kosmetyków. Też trzymam na specjalną okazję. Case'y na stary telefon, tatuaże, gry, więcej case'ów, lakiery do paznokci, takie urocze foty. Zabrałam się za kable. Dokładniejsze sprzątanie tego i kosmetyków jest na YouTubeku Ki Tka. Musicie zobaczyć, bo tam to się dopiero dzieje. Nie cierpię rozwiązywać kabli. Jeszcze więcej niewykorzystanych próbek, a to mały sukces. Gadżety do telefonu, niewykorzystane ledy, więcej gier. Ten karton, wykorzystałam właśnie do takich rzeczy do telefonu, baterie, kable, obiektywy, mikrofony.
Który oklejam sama, widać? Czy parasolki do telefonu.
Znalazłam też takie opaski, jedwabne gumki do włosów. Tamte włożyłam do mniejszego organizera, a do większego
Idą znowu randomowe rzeczy, ale bardziej poukładane.
Nie da się tego wszystkiego zorganizować, dlatego moim celem był po prostu porządek, brak chaosu i brak niepotrzebnych rzeczy. Znalazły się też jakieś nieotwarte kosmetyki, więc one lecą do tej innej szuflady. I tak oto zapanował pozorny porządek.